Witam Was, moi drodzy, w części piątej. Części piątej naszej trasy z Ropczyc do Frysztaka. Niestety trochę taka forma inna. No, dawno nie miałem takiej sytuacji, żeby tyle nagrywać filmów, tyle wrzucać, planować i tak dalej. Więc będzie to bardzo krótka trasa, znaczy to będzie bardzo krótki film niestety dla Was, dlatego że w momencie, kiedy miałem już ten film zrobiony i tak dalej, to go usunąłem przez przypadek i, i niestety jestem, nie jestem w stanie odzyskać tych zdjęć, ale spokojnie parę tam klipów zdjęciowych zobaczycie. Najogólniej zrobiłem czterdzieści pięć kilometrów. W tych czterdziestu pięciu kilometrach oczywiście zawiera się czterdzieści przecinek dwa kilometra samego szlaku, który zrobiłem w osiem godzin dziesięć minut z przerwami. Bez przerw było to siedem godzin trzydzieści trzy minuty. Natomiast tutaj na granicę doszedłem dokładnie o czternastej trzydzieści pięć, czyli jeżeli zaczęliśmy piąta trzydzieści pięć w Ropczycach, no to cała trasa trwała dziewięć godzin. Ogólnie, żeby ocenić oznakowanie szlaku, to bym określił jako dziewięć na dziesięć. Tam jest ten jeden moment, o którym opowiadałem w części pierwszej, gdzie mogła, w części pierwszej albo w części drugiej, gdzie opowiadałem, że, że oznaczenie mogło być nieco lepsze. Tak samo zarosła część za Górą Ropczycką, też mogłoby to być troszeczkę lepiej oznaczone. No i tam mieliśmy taki fragmencik jeszcze za drogą ze Stępiny do Huty Gogołowskiej, gdzie również to oznaczenie mogłoby być znacznie, znacznie lepsze, bo skręca nagle szlak w lewo w szuwary i praktycznie po omacku trzeba szukać szlaku. Ale na spokojnie e, myślę sobie, że poradzicie sobie z tym szlakiem tak samo dobrze jak ja. A my widzimy się już w szorcie o godzinie szesnastej już jutro, także na razie.